Dzisiaj, dzisiejszy dzień to będzie survival. No i tutaj oczywiście moja asystentka.
Nie, ty jesteś moją asystentem.
No to razem jesteśmy asystentami.
No złaź mi z tego drzewa!
No sorry. To moje drzewo teraz.
Nie. Kto powiedział?
Moje, ja.
Eee. Hmm.
Bo ty już masz cztery drzewa.
Trzy.
Ej, ciekawe, gdzie się zrespiliśmy, co nie? Bo to jest survival.
Jest to, to jest bezludna wyspa Survival, na której będziemy robić wioski.
Mm.
I piszcie, jeżeli macie Minecrafta na telefonie, najnowszą wersję, to piszcie sobie w komentarzach niki, to będziemy was przyjmować i będziecie z nami grać. Tak?
Tak, dobra.
Ale pod kilka komentarzami, bo nie jeszcze mo- nie znacie mojego kanału, nie wiecie, który mam kanał. Chyba że już zdradziliście.
No i teraz zdradziłaś moje imię, super.
No ale ja już to zdradzałam w innych odcinkach.
A w sumie to e, tamte odcinki się usunęły, więc...
Ty zdradziłeś moje imię. Poza tym ty masz w niku Tymon.
Hmm, aha.
Ja mam w, a ja mam w niku Maja, więc no.
Aha. Jakby co, mamy młodszego brata, który jest chory.
Nie ma. Nie mamy, nie kłam.
No to ktoś tam kaszle. To, no dobra, ja kaszlę, ale...
Tymon. No coś.
No ale to się nie liczy, no dobra.
Ale fajnie, bezludna wyspa. Gdzie ty jesteś? O, chociaż się nie zgubimy.
Ej no, przecież to jest beztrudna wyspa.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Ale zgubi... Ej, jak przyjdziemy ten? Jak przyjdziemy ten?
Nie przechodzimy Minecrafta.
Hmm.
Tu będzie wioska nasza. Będziemy zapraszać, zapra zapraszać widzów.
No. To jest świat widzów. I wpadajcie.
Dla widzów. Znaczy, no pisz to niki.
Piszcie, piszcie niki, to będziemy was wpisywać do znajomych.
A nie wpadaj. Albo na listę subskrybentów.
A ty już zrobiłeś. Tak.
Al, no to piszcie list, czy ktoś chce być na liście subskrybentów.
Więc najpierw kilofik sobie robimy.
W ogóle... Y... O kurka, no co mi tu włazisz?
To zombiak właził.
To ty. Ej, ale serio, w pewnej chwili pomyślałam, że to zombiak. No nie mogę nic kopać!
Ja też. Utknęliśmy tak jak ten.
Ja.
Ostatnio. Dobra, Maja, na trzy, dwa, jeden ska skaczemy, ok?
No czekaj. Trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden.
No. Dobra, trzy, dwa, jeden.
dwa, jeden. trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
trzy.
Trzy, dwa. Trzy, dwa, zero. Hmm.
Nie wiem dla, dlaczego kopię te drewno, ale chyba się nie przyda. O!
Dobra, ja już mam.
Dobra, to się... O, już trzy minuty ten odcinek trwa. Ej, co mi zga... Ej, co mi zgasiłaś światło?
No bo sam sobie prosiłeś się.
Nie prosiłem.
Prosiłeś.
No to weź ten. No weź.
To mi wina.
Wkurzam się, bo się wkurzam. O, jest.
To jest nasz taki pierwszy świat.
Pierwszy odcinek.
Pierwszy świat.
Pierwszy odcinek z...
Z, z Minecrafta.
Jakby co, wpadajcie też na jej kanał.
No ej!
No ale jeszcze...
Zaraz, znaczy na, na końcu odcinka pokażę. Powiem mój kanał. Powiem jak się, jak, jak ma na imię.
Więc... Dobra, i będziecie mogli widzieć... To się...
Będziecie mogli nas subskrybować.
No.
I jeżeli będziecie chcieli, to piszcie pod naszymi filmami, czy chcecie nasz wspólny kanał. Właśnie z takimi filmami.
No.
Bo tak to ja będę osobno nagrywać i on będzie...
A co to za patyki jabłko?
No moje.
No to jest.
Dobra, y, budujmy dom, wiesz co? Na, na... Osadników to tu nie będzie, ale będą widzowie i świnki. Świnka Halinka, siemka.
Dobra, y, nasz challenge to zrobienie...
A się wystraszyłem.
Ten.
Wioski dla widzów.
Tak.
Siema kurczaczki.
I... Ej, ta wioska ma, musi mieć jakąś nazwę.
Dobra, no to... Dobra, piszcie w komentarzach nazwy. Najlepsza nazwa dostanie od nas serduszko i po prostu ją wykorzystamy.
No.
Znaczy od niego serduszko. W moim imieniu.
Więc na razie ten świat się nazywa X D D D D D D, więc... <laughs>
Ja mam taki plan. Tymon, wykopiemy sobie łopaty, będziemy wykopywać tak, żeby był równy, równy tu teren. Wszystkie, wszystkie drzewa powycinać.
Maja... Ja już, wy... ja już zrobiłem łopatę.
Dobra, to po prostu trochę, no to... Dobra, robimy domek.
No to coś...
Chodź, pokażę ci nasz pier... znaczy pierwszy domek, jak ma wyglądać, dobra?
No kurczę. Żebym przypadkiem tego...
Ej, Tymon, jak mają wyglądać nasze domki?
Nie wiem.
No patrz, no właśnie ci pokazuję.
A. <laughs>
<laughs> O la la, Tymon jest brzydko, ale fajnie.
No kurczę, dlaczego cały czas mi się to włącza? A, dobra. Więc te rzeczy są nie... Ej, zrobiłem taki kącik, gdzie są niepotrzebne rzeczy.
Widzowie muszą mieć wypasione domki. To nie tak, że obe dom. Ty, no Tymon, chodź mi wykopać tutaj.
Że będziemy mieć wi- domki villagerów takie beznadziejne, co?
Tymon, chodź tu, wykop, wykop mi łopatą tę podłogę.
Czekaj. Czekaj.
Kurczę, no dlaczego nie chce się... Tracę czas.
Co tam?
No kurczę, no dobra.
Takie domki będą. No nie. No nie, zaraz nie postawię.
Dobra, już nikt tego nie weźmie.
I w ogóle Tymon, rób farmę, bo my tu nie przetrwamy. Jakby w naszej wyspie będzie zakaz zabijania zwierząt.
Bo w sumie to tylko mamy kurczaka.
No właśnie. Nie możemy... Dawaj, trawę, szybko. Raz, dwa. Yy, motykę rób. Ło- motykę, no dobrze.
Ej, a z czego będziemy jeść?
No, z siana. Dawaj, dawaj, dawaj.
A gdzie tutaj jest siano?
No musimy z nasion zasadzać.
Hmm.
Dawaj, raz, dwa, Tymon, y, już farmę rób. Bo my tu nie przetrwamy.
Dobra, już robię farmę.
Dawaj motykę. Masz motykę?
Nie mam motyki.
No to rób, rób, rób.
No to daj mi ten.
Co? Kamień?
No. O nie, nie, nie trzeba kamienia.
Dobra.
Chciałem crafting.
No to crafting tank to... O, przepraszam, kurczaki, ale to nie dla was. I musimy jeszcze ten, y, rozsiewać te zwierzęta, rozmnażać. Ja tu zbieram nasionka.
Ej! Wiedziałaś o tym, że ten, jak się ten kliknie i tak zrobi, to można jedno drewno zabrać?
No wiem. Wow, Tymon jeszcze mity tu daje. Mhm.
No w sumie to chyba raczej nikt nie będzie miał tego Minecrafta, ale no jakby ktoś...
Jak? No będą mieli. Co się chwali, że tylko ty masz.
Ej, nie mogę się doczekać aż ten... Boże, ja to kilofem wykopuję.
<clears throat>
Nie mogę się doczekać, aż spotkam moich, naszych widzów.
Też. Co?
Nic.
Mówię po polsku.
No po polsku. Ej, będziemy sobie gadać po polsku, jak ja uwielbiam graczy polskich. Żadnego gracza nie spotkałem polskiego.
Aha. Dobra, patrz, tak będą wyglądały nasze domki. Poczekaj, podłogę trzeba zrobić.
On tak, on tak miałem zrobić ten.
Wykop tu tą łopatą. Wykop łopatą, wykop łopatą tu, no. Podłogę.
Czekaj, muszę zrobić motykę.
Podłogę wykop.
Jest motyka.
I tu będą drzwi. No to dawaj.
Dobra, tutaj, tutaj.
Tu, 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 tu. Tu, obok tego domku.
Dobra.
To będzie nasz domek. Albo dla jakiegoś widza, który... O, dobra.
Pierwszy dołączy.
Pierwszy raz.
Co tak szybko to?
E, ja będę sprawdzała, kto y, ostatnio zasubskrybował Tymka. Znaczy Tymon będzie sprawdzał. I no. I te, ta osoba dostanie od nas, no.
Znaczy już... Serduszko.
Nie serduszko, tylko no, ser... I musi...
Ta os... Ech.
Zbieraj nasiona, bo ja tutaj ten.
Musicie pisać te. Ej, szybko. Tymon, podkop, podkop, podkop. Akcja podkop, noc się robi. Akcja podkop. W ogóle na moim kanale ten filmik będzie brzmiał inaczej, bo ja nie mogę nagrywać z głosem.
O kurczę.
Dawaj, dawaj, podkop, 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 pod... Gdzie ty jesteś? Chodź tu, chodź tu, podkop, podkop, podkop.
Mam jedno serduszko.
Da, no to dawaj tu, dawaj, da, dawaj, dawaj, dawaj. Chodź tu. Schowamy się pod domkiem. Dobra. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, zamknij. Czekaj, yy, rób piec.
Piec, piec.
Ile masz tych?
Dziesięć.
Dobra, no to czekaj.
Ej, czy...
Rozpadał się deszcz. Dobra, bierz crafting i rób piec.
A gdzie ten crafting?
No tutaj jest tak, na ścianie, w ścianie. Dawaj, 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 dawaj. No. Dawaj, trafisz, we mnie trafiaj.
Czekaj.
Za mną jest. No gdzie, co ty? Coś ty zrobił? Postawiłem sześć deskę. Tu, o, tu, zobacz.
Mam tak.
O, tu, jestem tu. Tymon, tu, patrz.
O kurczę.
O, ale dobra, teraz jest dobrze, no.
Ej, zobacz, teraz widać ten.
Wiem. Dobra, dawaj, dawaj, tu, tu, tu jest crafting.
No dobra.
Rób szybko, szybko. Piec, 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 piec. O, jest, piec, jest, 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 jest. Piec, piec, o.
Nowy przepis odblokowany.
Dobra.
To jest zrobię tutaj.
No tutaj, tu w ścianę też. W ścianę, tu chodź, chodź, chodź. Dawaj tu. No, no dobra, kładź gdziekolwiek. Dobra.
Co przepalamy?
Drewno.
O, wreszcie jakieś światło. Tutaj też mamy jakieś światło. Ojej, to... Ej, to nie będzie się marnowało, zobacz. Bo ja to łopatą zrobiłem.
Fajnie.
Mm.
O, super.
Dobra, chyba będę musiał całe drewno.
Dobra, mam pochodnie, dobra, już się. Dobra, już mam pochodnie.
Dobra. Jedną.
Teraz może rozszerzmy tu trochę.
A skąd?
Tu będzie nasza tajemna jaskinia.
Tak, tutaj będzie ten.
Tu nie będą mogli widzowie wchodzić.
No.
Chyba że będzie wyjątkowy widz, który będzie mógł to wchodzić. Tak, wybierzemy jednego widza, który będzie nas
Be będzie, będzie losowanie.
wspierał. Co tu już są? Tak, będzie losowanie, no. Na moim kanale. Na moim kanale będzie losowanie, więc oglądajcie do końca, żeby się dowiedzieć, jak, jaki mam kanał. Dobra, no, mamy kanał.
Ej, kurczę, daj mi jakieś jedzonko.
Ale ja nie mam, ja mam tylko jabłko.
A dlaczego mam?
Ej, tu musimy zrobić farmę. Nie, nie mam, nasiona nie mam.
No.
S O S, S O S, S O S.
Kurczę.
Mamy jabłko, więc musimy jakoś przetrwać tę noc.
Co to jest zombiak?
Coś tu stoi. Tak, tu stoi wiedźma. Dobra, coś, coś bije, coś bije wiedźmę.
Sama, sama się otchła.
Dobra, zabijam wiedźmę, zabijam wiedźmę.
Zabita prawie.
O, chyba zabita.
Maja!
Czemu jesteś otruty?
Mam pół serduszka.
A, dlatego to jest jabłko. <laughs> Jest, jest, jest.
Dawaj mi jabłko.
Uważaj na siebie. Idź do kącika.
Dobra, mam dwa jabłuszka.
Dobra, to jedz, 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 naprawdę, Tymon. Jedz, to...
Jest.
Jedz, masz wszystko?
Tak.
On stój w miejscu! Musi ci się zregenerować. I nie, nie siej już tej trawy. Bo biją nas przez tą trawę chyba.
No. Mam dwa serduszka.
Aha, to ci pomogło.
Dwa i pół.
Dobra. To ty sobie, sobie tam idź w głąb.
Trzy serduszka.
Ja tu będę ciebie bronić.
Dobra, już nie mam nic.
Jakby...
Jakby mam trzy serduszka, to chyba ciężko. Przepraszam za moje łóżko, one tak skrzypi, że będzie skrzypało przez całość.
No, no, jest nowe. Twój materac, nie łóżko.
A. Oto tak brzmi mój materac.
Teraz skaczę. Skok, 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 skok. I biłem się.
Koks, bardzo mocny boks. E!
Upsi. A S M R, ej no!
Chcesz dostać?
Ej, ja tylko A S M R robiłam! Czemu mam dwa serca? Oh no! Oh no! Chcecie się dostać? No właśnie. Dobra, szybko już koniec.
Ten, kto będzie łamał, ten.
Zasady.
Tak, zostaje zabity.
Zasady będą... Zasady będą wypi... Nie, będą... Nie, no nie, nie zabijajmy ich. Będzie po prostu wywalony z naszego świata.
Dobra, będzie jakaś kara.
Nie będzie miał wstępu, będzie zbanowany.
A jak się panuje?
Nie, po prostu będzie taki ban, taki tabliczka z napisem banned i będzie na przykład Tymon jeden dwa trzy cztery.
Tak.
Nie, trzy zero dwa jeden.
A, bijecie.
Jakby będą też takie zasady, zasady i będą wypisane.
Bijatyka. Ała.
Ej, mogę... Dobra, jest dobrze, bo mogę kopać bloki. No dawaj w tamtą stronę łopatą zasiej, tam. Tam zasiej łopatą, tam, ten blok.
Tam? Poczekaj.
Bo tam możemy nasiona zdobyć. No siej, siej. Eee! Pół serca. Tymon, nie. Ty mi zaraz pójdziesz tu pozbierać jedzenie. Muszę się zablokować. I'm sorry.
Jestem smutna. Muszę sobie zaświecić światło. Nie bij mnie!
Nie wiem.
Prawie mnie uderzyłeś.
Chciałem postawić jakiś blok.
I co, muszę tu sama siedzieć?
Ej, to zrobimy jej.
Nie.
Ej, co ty słyszałeś to?
No.
Hmm.
Ty mam słyszałam.
Dobra, idę zrobić y, traktor. Traptor.
Aha.
Ej, ma, mogę zrobić dziewięć tabliczek.
Czekolady.
Nie, tabliczek. Do pisania.
Czekolada. Czekolada.
O,
Węgiel! Węgiel jest za. Mam węgiel. Co to? Co to? Aha, ty traktor zrobiłeś. Co, co to ci traktor?
nie wiem.
Aha. Ale węgiel.
To ty węgiel masz?
No.
Dawaj mi go.
Nie dam. Ja mam jedno serce.
Dasz.
Ej, nie, ja tego nie przeżyję. Dobra, Tymon. Zaraz mi pójdziesz ten. Po jedzenie.
Ja się chowię, bo się boję. Nigdy nie zgadniesz, gdzie jestem.
Po co mnie biłeś? Zaraz ja ciebie uderzę.
Nie znajdziesz mnie.
Ej, ja bym mogła... Z... Nie, bo muszę w dzień zginąć, no nie?
Bo?
No bo bym wtedy miała wszystko od nowa. Znaczy wszystkie serduszka i w ogóle. Ej, ale to duża ten ruda. Dobra, znajdę cię, bo widzę, widzę twój nick.
Nie znajdę. No kurczę, nie da się go usunąć.
Jesteś traktor.
Nie, nie, Maja, nie rób tego.
Co? O, siema, nogi twoje.
Moje nogi, nie tykaj moich nóg, bo są śmierdzące.
A co mnie to?
Ej, jak to?
No nie, nie kop, nie kop, nie kop. Nie kop, bo mam jedno serduszko. Pół serduszka. Pół serduszka. Oj. Ej! Co mnie tu kopiesz?
Siema.
Tymon, nie bij.
Idę po rudę węgla.
Ja już wykopałam dwadzieścia trzy.
To ja idę po więcej.
Nie bij mnie.
Hmm. Dobra, ja myślę, że to na, na koniec już na ten odcinek, no bo on już trwa, wiesz.
Nie, dopiero trwa osiemnaście minut.
No dowiecie się w następnym odcinku, co się z, z, z nami stało. Ja pół serduszka, Tymon dwa. W następnym odcinku się dowiecie.
Nie, dwa i pół.
No, bye. No to chodź, Tymon.
Więc oto nasze życie w Minecrafcie.
Ja, po, ja mówię swój nick, znaczy no, mój kanał, nazwę mojego kanału, ale pod warunkiem, że wszyscy zasubskrybują Tymka, bo on ma naprawdę jest mało subskrypcji, jest niesławny.
Kanał. Dopiero osiem.
Jest sławny, bardzo sławny.
Aaaa!
No więc...
To jest Matri.
Nie, to nie.
Jesteś Matri.
Mój kanał to Matri. M A T R I. Mam taki...
Matri z dużej litery.
Mam taki... Logo mam takie ciemne. Tak jakby zrobione jak Tymek. Taki ciemny. I też dam informację, że to jestem ja. To jest informacja. Chyba.
Ej, popatrz się na mnie.
Ale no właśnie, jakby co, to ja też nagrywam to na swoim kanale, ten odcinek z Tymkiem. Tymon to ma na swoim, będzie miał to na swoim kanale i to będzie też na moim kanale ten odcinek, więc no, mój kanał to Matri, jakbyście chcieli.
Ej, gdzie ty jesteś?
<gasps> Przepraszam cię, nie bij mnie, proszę! Dobra, to na dzisiaj koniec, bo naprawdę, no.
Dobra, papa.
Pa, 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 patki.
Papatki do następnego odcinka
Minecraft.
w Minecrafcie. <laughs> Papa.
Muszę wyłączyć mikrofon.
Nara.
Dobra, papa, papatki. Sprawdźmy, jak to wyszło.
Nara, widzowie.